Siema, siemano, siema. Neczko widzowie, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcineczku. <clears throat> Mamy update w Brookhaven, więc już dołączamy tutaj. No i przesuńcie mi Lakarnuma. A co dodali w aktualizacjach? sześćdziesiąt pięć nowych propów. Wow. Fighter Jet now available at airport, czyli odrzutowiec dostępny na lotnisku. Użyj y, karty do przejścia. Y, limit propów na prywatnych serwera, sfer, serwerach zwiększony do stu na, dla każdego gracza. Gra, gracza. Nie wnikać. O matko, prze, prze, przepraszam, przepraszam was. O kurde, stacja benzynowa <laughs> się jara. To chyba będzie bum bum. Oho, już ktoś tutaj lata odrzutowcem. Kur. D. O P P. O P P to jest policja, a nie jakiś... <coughs> Jakaś jednostka specjalna, Jezus Maria, co się ze mną dzieje? Jakbyście pytali, to ja update sprawdzałem. I tutaj mamy przy bagażach Res, restricted area authorized personnel only. Co my tu mamy? Jakieś drzwi? Pewnie ta karta będzie do tego. Nic tutaj nie ma, dobra. Eee, dobra, to ja może lepiej zacznę od propów, bo tam R P robią, no ten tego. Kurde! Może po nagrywkach dołączę do tego R P. Co jest? Jakby od kiedy policja była odrzutowiec do jasnej, ciasnej. Ale dobra. Nowe propy. Tutaj nic. Tutaj nic nowego. Generalnie ja wiem, yy, znam każdego propa i wiem każdy, który jest nowy. Co to jest? Czekaj, czy oni dodali armatę?
Tak, oni dosłownie dodali armatę. Może strzelać? Tak! I dodali takie nowe pęknięcie. No ciekawe, ładne nawet. Podoba mi się. Sprawdzę w tabliczkach. W tabliczkach pusto. Budynki. O, dodali jakieś. Głosowanie. No okej. W zwierzętach nic. W tych takich drogowych nic. O, w meblach chyba. Chyba dodali to. O, dodali takie krzesło, fajnie. Coś tu jeszcze jest? Stolik jakiś. Fajnie, bo mi się mega przyda pusty stolik. Yy, taki biały. O, to jest ciekawe. Takie leżaczki dodali w zimę. Zmienili kolor tego, bo to było brązowe. I tak samo tego chyba. Czekaj, czy oni dodali lustra? To jest na ścianę. Tak, lustra są. Ale zarąbiście. W pieniądzach nic. W jedzeniu. <laughs> O, dodali. Ej, toster jest! Taki amerykański. Ej, co jest? Ej, patrzcie, tutaj taki czerwony elemencik odpada. To jest chyba taka kawa w proszku, a tutaj mamy ekspres do kawy w ziarnach. Chyba. Nie wiem, spytajcie się moich rodziców, ja kawy nie piję. W barykadach nic. U mechanika... O! Turbo pododawali. Poziom pierwszy, poziom drugi i poziom trzeci, ale poziom trzeci za V I P a. O! Takie coś jest. W ogóle macie bojowe zadanie, w komentarzach policzcie te propy. U dzieciach na pewno dodali takie coś.
Co to? A, taki dla dzieciaków jak jedzą. Ej, dodali takie łóżeczko dla dzieciaków. Można się położyć? Nie, a szkoda. Wózeczek. Wózeczek taki na dzieci. Chwila. Można zmieniać y, kolory tej ba- tych barykad, to, to po co są jakby dwa kolory? No ale okej. Słyszałem, że podobno w roślinności dużo dodali. I chyba mają rację. Albo dobra, nie będę się tepał. Ja wam tu naspamię te nowymi. Tymi nowymi. O, to jest fajne. Patrzcie, ile kwiatków dos- dodali. W ogóle od najmniejszego do największego. Ej, X D, jak to śmiesznie wygląda. O, dobra, dodali coś nowego w elektronice. Mamy klawiaturę R G B. U W. Kolor U W mamy. Myszka z podkładką. Mamy mównicę. Chwila. Chwila. Nie, nie, sorry, ja muszę to zrobić. Poczekajcie, muszę przerwać nam filmik i to zrobić. Chwila, chwila. Dobra. Widzicie podobieństwo? O kur...
Jezus Maria! Nie, ja to wrzucę, ja to wrzucę. Macie problem, macie problem. Będziecie oglądali Adolfa Hitlera. O Jezus Maria! Takiej odklejki to ja chyba nigdy nie byłem. Nie miałem. Dobra. Mm, dodali nowy komputer. Tego na pewno nie było. Chwila. <clears throat> Dobra, yy, sorry, koleżanka pisała. Mm, no to pyk. Co to jest? Co to jest? A takie na, to chyba do nagłośnienia jest takie. O, co to jest za... Co to jest za... Co to jest za urządzenie? O! Co jest? Ej, jakie fajne! Nie wiem, co to jest, ale fajne. I widzę tego nawet ciekawe zastosowanie. Uwaga, zrespię szary czołg Panterę. Dobra, tylko ja mogę mieć wózek tutaj do, golfowy. Rozbiję ich. Roz, ro, rozbijam ich. Rozbijam ich. Pyk! Porywamy! Atak, atak. X D. Dobra. Jak odpalimy tutaj ten sekret... Kurna, ale mam aima. Jak odpalimy ten sekret tutaj... Okej. Bo to jest dosłownie ta sama tekstura. E, moim zdaniem to pasuje do jakiejś bitwy zła z dobrem, że żółci są dobrzy, a fioletowi źli. Trochę jak dziesiąty sezon Ninjago. Dobra. A można to wyłączyć? Można. Dobra. Ej, można klikać na te przyciski yy, propem.
O, dodali nowego propsa w narzędziach. Mamy kluczyk. Mogę go wziąć chociaż? Nie, oczywiście. W ogniu dodali tylko takie drewienko, co ko ko koło kominka można sobie położyć. Balony i prezenty są puste. Trumny. O! Ty! Taka jest. Od agencji, ale bez znaczka agencji. A pot chociaż? Dobra, nie. Naprawiłem tego propa. No typiarze mi tu weszli na kadr, kurna. Ale dobrze, yy, przejdźmy do ubrań. Okej. Chwila. Te spodenki lewitują. O, dodali takie coś. I taki fotel, jak u dentysty jest. Yy, ja wam zaraz pokażę. Respimy mój wózek. Mój ulubiony, ukochany wózek. Tak, zakochałam się w tym wózku. <laughs> O co chodzi? Huh. Dobra. Dobra. Dentist. Patrzcie, to jest dokładnie to samo. Czemu tu nie leci reklama dentysty? Dobra. Teraz jedziemy do kolejnej lokalizacji, bo tak znowu przekopiowali jakiś model na... Yy, model zrobili na propa. Wchodzimy do sali od chemii. Przyjrzyjcie się temu. Przyjrzyjcie się temu stolikowi. A temu. Dobra, to tyle na medycynie. W sporcie. O, ty!
Przejdźmy sobie tutaj. Bramka. Czas na zimne piwko. O kurde, jak pododawali do kartonów. Tutaj mamy te strażackie. Dodali... Co to jest? Pseudokoszyczek. Dodali skrzynki z domu superbohatera. Tutaj takie coś, takie kartony. Takie kartony, takie na półce. Takie. O, a to co? O, taka sortownia jakby. Ciekawe. Ej, ty, linia produkcyjna. Produkujemy na pewno legalne zioła. Takie lecznicze, fajne, chińskie. O. Ciekawe. W ogóle fajne, fajnie, że te, e, to wydaje światło, tak? W budownictwie pusto. Walizki pusto. To jest fajne. W sprzątaniu i brudach pusto, na plaży pusto, dym pusto, światełka ozna... O! Ty! Ej, patrzcie. Dodali takie coś. Ach! W ogóle patrzcie, yy, to jest dodane z... Jak weźmiemy sobie tutaj to, teraz te wiaderko i teraz to, yy, zamknijmy to. Patrzcie, tutaj są dosłownie takie te. O! Tu, tu i takie.
Dobra. A i w ogóle dodali tutaj yy, lasery nic, instrumenty nic, fajerwerki nic, linie policyjne nic, mapy... O! W mapach! Taka ciekawa mapa świata. Oż. Dobra, to zaraz. Nagrody nic. Konie, siodło, lol. Beczki nic. Te takie słupy świetlne nic. Ty, dodali... Excalibura dodali! Ale czemu w tej kategorii? Czemu tu? Halloween i święta nic. Oj. Dodali taką mapę zarąbistą. Na pewno mi się przyda, tak szczerze. Dobra, skończyli T R P. A i w ogóle usunę sobie te Brookhaven Racing. Dobra, wchodzimy. Przykładamy kartę. No i patrzcie, tutaj jest takie no. No i tutaj mamy drzwi. Otwierają się drzwi. No i wszystko fajnie, nie? Tylko że ten odrzutowiec jest za premium. No ale tyle dobrze, że teraz ten odrzutowiec jest tylko za premium, no bo kiedyś ten odrzutowiec był...
Trzeba mieć Game Passa na te estate'y wielkie. Zrobić sobie bazę wojskową. To będzie, proszę Państwa, osiemset Robux i premium za dwieście siedemdziesiąt pięć. To jest tysiąc siedemset czterdzieści cztery Robuxy, no. Zaoszczędzicie na tym osiemset Robux. No i super, nie? Jakby same premium, same premium, czy dwa Game Passy, no nie? Trochę też tracą osoby, które kupiły dwa te Game Passy. No patrzcie, o tą bazę wojskową mi chodziło. I tutaj te zielone to są drzwi. Yy, tam jest ten odrzutowiec. No i co? Policzcie na tym. Policzcie na spokojnie sobie, widzowie, w komentarzach, czy na pewno sześćdziesiąt pięć propów. No i tyle. Sayonara. O kurde. <laughs> Papa.